Hej, tu Hrabinka i dziś pokażę wam mojego nowego skalara. Widzicie tu tego skalara? To jest skalar odmiany skalar Rubin i on się nazywa Cezar. I tak się prezentuje. Coś tam teraz uciekł tutaj. I powiem wam, że one... O, może tutaj go lepiej widać. O, tak. Teraz go tutaj lepiej widać. Tak wygląda z boku, o. Tyle, że ja wam powiem, że te skalary się zaczynają nie dogadywać, ponieważ skalar o imieniu Rafał to on ciągle goni. Ciągle goni Cezara. A to dlatego goni Cezara, bo no nie wiem dlaczego, ale wiem, że on nie pozwala podpływać innym rybkom, innym skalarom tam do jedzenia, ale z Rubinem to się Cezar dogaduje. Tak, ten jest Rubin. Chociaż się przez moment zastanawiałam, czemu nie zmienić na Rubin, bo w końcu to jest skalar odmiany Rubin, ale niech będzie Cezara ten to Rubin. I one się bardzo lubią i sobie razem pływają. Tak właśnie się prezentuje Cezar. Tutaj widzimy brązową ampularię. Hmm. Ta ampularia jest większa i inna od tamtych małych żółtych, więc może wymyślę jej jakieś imię.
Ale jeszcze nie wiem jakie. Może, możecie pisać w komentarzu, jeśli macie jakiś fajny pomysł na imię dla tej ampularii. Jeśli będziecie mieli naprawdę, jeżeli będzie tam naprawdę fajne imię w komentarzach, no to wtedy go, bo no nie wiem, ale mi się tak kojarzy z chłopakiem, więc no, męskie imiona i jak będzie jakieś fajne imię, to wtedy go tak nazwę. O, tutaj widzimy Rafała właśnie. Właśnie Rafał jest bardzo, jest łobuzem i, i on na początku pogonił ciągle Cezara i podskubywał Cezara, ale potem Cezar pogonił Rafała. Więc tak jest teraz śmiesznie z tymi skalarami. I jeszcze Rafał nie pozwala podpływać rybkom właśnie do jedzenia, bo tam, do, tutaj do tego, o, tutaj w tym one miały robaki wrzucone do tego pojemnika. I, i potem ten Rafał tam jadł te robaki i potem przypłynął do nich Rubin, a, a Rafał go wygonił wtedy. O, teraz znowu go coś tam chyba się szykuje do ataku. Oby nie. On jest takim łobuzem akwariowym. No co, nie ma tutaj już robaków, nie ma. Nie ma już. No nie ma już. Potem dostaniesz te łakomcuszku. Widzicie, jakim on jest łakomcuszkiem? Nie, on zaraz. No on teraz. Zaraz on skubie teraz liście. Nie, tam, tutaj słuchacie, są robaki, no. Ale jeszcze... Jeszcze tam nie ma. Więc Rafał będzie musiał poczekać.
Chociaż zaraz. Hmm? Znalazł tam coś. Bo widzicie, jadł tam coś. A tutaj widzicie Nel. A jeszcze wam powiem, że Cezar to już ostatni skalar, bo już więcej nie będziemy mieli, bo skalary rosną na bardzo duże rybki i żyją piętnaście lat i są bardzo duże. Dlatego już więcej skalarów nie będziemy mieli. Więc tak wygląda Cezar. Jest trochę, no ma taki trochę inny kształt niż tamte skalary. O! Ślimak skacze, zobaczcie! To jest charakterystyczne dla ampularii. Więc tak skoczył ten ślimak. A przypominam, że do tego, że do tego, że dla tego ślimaka możecie w komentarzu pisać imiona. I do następnego odcinka. Wszystkie rybki wam to mówią. Cezar też. Do następnego odcinka. A i oj, a i jeszcze prosimy o dawanie e, no. łapek w górę i subskrybowanie kanału Hrabinka, żeby, żeby kanał mógł się rozwijać. Tak.